Witamy was w kolejnym odcinku Wspomnienia z przeszłości Resident Evil Survivor. Z tej strony lukiszlak.
I PorannyGamer.
Dobra, to zaczynamy.
Na pewno chciałeś powiedzieć Resident Evil jakiś dwójeczka albo coś.
Nie. Gra mi się fest podoba.
No, tylko grafika.
Wreszcie coś się w niej dzieje, nie tak jak...
Grafika taka.
No, a tą grafika.
Nie wiem, dobry pomysł jednak miałem z tym. Bo nie wiecie, bo ściągłem całą wiecie, części do PSX-a, emulatora i to byłem i akurat chciałem zobaczyć, jak to. I mówię do Lukiego, to chodź zrobimy let's playa.
No. A ja mówię, czekaj, bo mnie pęcherz ciśnie. O, wtedy mi odpowiada, dobra, i tak nagrywamy.
O, tu jest tłumacz. Więc ja nic się nie odzywam.
Hello, słyszysz mnie? Kim jesteś? Co robisz? Odpowiedz mi.
Pod golą.
Tam jest coś. Ale co to coś jest, to nie wiem, to chyba będzie jakaś karta.
Chyba naboje do czegoś, albo jakaś karta właśnie. Może Magnum? Nie no, Magnum nie.
O, przypominał się coś.
Oj, ale wypił. Kurde.
No, te flashbacki. Wow!
Wystraszyłem się trochę. <laughs>
<laughs> Ale to...
Luki się też wystraszył.
<laughs>
A żem się wystraszył jak...
Ja się całkowicie skupiłem na tym, a jeszcze mam słuchawki.
No ja też właśnie i...
Daj mu teraz pojedź po nim, bo...
Za to wystraszenie nas zapłacisz.
No zawsze jest na tyle samo naboi.
No, dał każdy rodzaj, ale...
No i zapłacił.
Mamy każdy rodzaj.
Szkoda, że nie mam granatnika.
Pada wyskoczył i wystraszył. Dawaj ta karta.
Jest całkowicie zniszczone. Tam jest karta. Tam zleciała. No, widzisz?
Kartki. Dobra, skąd żeśmy wyszli?
Umbrella System Security. Stąd.
Stąd.
No to wracamy tam, bo nie ma...
Tam coś jest.
O. No, jakieś akta znowu. Personalne. No.
Kama Sutra na pewno.
To jest ten... Pamiętnik od Vincenta. Dziennik albo pamiętnik.
Szczerze?
No.
Nie obchodzi mnie to. Myślę, że tutaj ktoś stoi, a wystraszył mnie porządnie.
No, <laughs> tamto wyskoczenie było niezłe.
Jednak fajna gra.
Coś się dzieje. Jeszcze ta muzyczka to już mnie to normalnie...
No, nie sądziłbym, że Resident Evil mnie by tak wciągnął. Możliwe, że nagramy cały ten gameplay w jeden dzień. Bo nie jest wcale nudne.
Nie jest, nie jest. Może chcesz, Luki, co?
Tak jak się... Tam? Nie, ja jednak wolę być obserwatorem. Tak jak to było w Srebrnym Surferze. Ten taki z dużą głową, z wodogłowiem.
Ale coś mi się zdaje, że w Silent Hill też tak będzie. Wciągnie nas.
Ale nie, no Silent Hill nie jest taki emocjonujący, nie ma cały czas tej akcji.
No ale trzeba zrobić dla widzów.
Uuu. <laughs>
Trzeba zrobić. Jak możemy odmówić?
Shogun. Masz 40 naboi do shotguna.
Mhm, super, ale to...
I tak go zabijesz chyba.
Nie. W sumie? Jeszcze żyje. Uuu.
Już nie.
Jeszcze jeden.
A, słychać swoje takie... Tuk, tuk.
O nie. Aj.
Czyli znalazłeś przycisk na przeładowywanie?
Dostał. Nie. Sam przeładował, bo było puste.
Aha, mi się wydawało, że tam miał 3.
Nie, nie, nie. On 3 miał? Miałem strzelać?
Handgun B jest niżej. No.
A on jeszcze dorzucił następne.
Aha.
I mnie machnął, ale jest żółte, jest dobrze. Dobra. Tu myśmy nie weszli.
Nie, tam żeśmy weszli, teraz tam trzeba iść dalej.
Tutaj trzeba do tego komputera może. Tam coś był chyba herb. No bo mi się zdawało.
Nie, nie ma, nie było chyba.
Dobra.
Tu chyba przeprowadzali jakieś tajne eksperymenty, mi się wydaje.
Wiesz, co by się przydało, Luki?
Co?
Granatnik. <laughs> Albo magnum.
Albo metamfetamina.
Albo koper do ciebie, do nas.
No właśnie. Mój nos czeka na to tylko.
No ale to Rusek wystraszył, a nie mogę.
Co? Vincent? To ja. Twoja matka. Moja matka? Vincent, proszę, posłuchaj swojej matki. Chcę, żebyś uciekł z Umbrelli.
Coś to czarno widzę.
Chcę, żebyś coś tam i wrócił do domu.
Skończ z tym! Puść mnie! Cii. Nie bój się. Nic ci nie zrobię. Co to za taśma, której słuchasz? Nie wiem.
Jeszcze raz powtórzę, czarno co coś widzę.
Słucham jej, bo coś tam, bo była nudna.
Coś idzie.
Bo byłam znudzona, coś tam, puść mnie. Twój brat? Pszt. Zostaw ją. Coś tam, coś tam, nie zrozumiałem go. Nie. I uciekaj.
Pada soluwa.
Odłóż to, nic ci nie zrobię, obiecuję.
Nie, wcale, zaraz dostaniesz kulkę.
Kłamca. Zabijesz mnie, jeżeli to puszczę. Nie jestem głupi. Stań z tyłu, nie podchodź ani krok bliżej. Ani o krok bliżej. Wiem, że myślisz, że jestem zabójcą, ale jesteś w błędzie, nigdy bym nikogo nie skrzywdził.
To idź sobie, co mnie to obchodzi?
Kurde, ale to było niewyraźne, ale mi się trudno teraz tłumaczyło.
Twoja lektura, Luki. Lektura Lukiego Szlaka przeczytana. Dostałby kulkę i by tyle było.
Kto? Dzieciak?
No.
W sumie po co nam on?
Będzie fikał do starszych.
Superkomputer. 2 giga ramu.
Super czosnkowe działo.
A nie, to jest Gajlik. Gajlik to jest co innego.
On pisze chyba garlik.
Nie. Gajlik właśnie jest. To nie wiem, co to znaczy, tato.
Wiem, że on w bajce mówił super czosnkowe działo.
Może kiedyś do tego dojdę. W ogóle zacząłem oglądać Dragon Balla. Nie wiem, czy wam już mówiłem. Trzeci czerwony herb.
Teraz będzie w temacie, bo my właśnie z panem C, o tym co mówiliśmy wcześniej.
To pan C już znika. No w ogóle wszyscy gadają o Dragon Ballu. To ja oglądałem.
Zawsze nie był w temacie Boroczek, więc wiecie.
Bo ja oglądałem Pokemony. Dragon Balla tak rzadziej, tak niektóre odcinki. Pamiętam, co on robi, taką wielką kulę nad sobą, takie dwie ręce trzymał.
Dobra, teraz mamy inny temat.
I tyle. Jaki temat? To możemy pogadać o tym, przecież i tak nic się na razie nie dzieje.
Jaki plac, uczyć się.
No idź z powrotem, bo chyba ci się pomyliły drzwiczki, kolego.
Ale on wtedy tą kulę puścił do bułu.
Aha.
O co to coś.
Czas na picie porannego. Ale się przyssą?
Żeś kupił to wino i ja nie mogę.
<laughs> Co tanie było? Co byś chciał pić? Cincina?
Nie no to...
Uuu, Rusek jak zwykle.
Siemanko!
I jeszcze szybsza muzyka.
Nie możesz po prostu przytrzymać tego.
Nie. To mnie... O Jezu.
No. Po żądrach go lejesz.
I co? Co dostanę?
No, bo ja do shotguna mogą być.
Oczywiście.
No, ale by ci mógł dać na przykład granatnik.
I to jeszcze raz by wyszedł. Tak jakbyś otwierał, wiesz jak, winda, on by cały czas wychodził.
No to by nie było fajne, bo w sumie co byś... Uuu, ta winda chyba spada. Z taką szybkością.
Nie ma to jak grać na emulatorze w ogóle. Nie wiem, chyba mówiłem to w pierwszym odcinku.
Nie jest dobrze.
Jest bardzo dobrze nawet.
No, jedziesz dalej. No, słychać nawet jak się chodzi po szkle. I już nie. Tu kartę musisz użyć. Widzisz, tam miałeś kartki. Teraz oni pewnie będą cały czas przychodzić. Danger! Weź tam jednego zielonego herba.
Boże. No to mi nic nie da.
To red herba z zielonym herbem i tyle.
No. To mi machnął raz i już danger. No.
Dajesz! Tu. Dalej. Tu. No. I teraz możesz przechodzić...
Idzie.
No.
Daj, przeładuj to. Tak, zwijaj się.
Dobra, jest spokój. Czemu ten shotgun ma z tyłu taki choćby hak?
No.
No patrz, to masz widocznie tylko na chwilę. Idź dalej, idź dalej. Pieprz to. Schodź na dół, schodź na dół. No, już się nic nie stanie. Spokojnie.
Niech ten Rusek przyjdzie. Ja chcę Ruska. W sumie nie wiem, jak wiecie kto to jest, no to napiszcie w komentarzach. Bo
O, dwóch będzie i po nich.
też mi coś. Tam coś świeci. Może granatnik. Może. W ogóle fajny backpack. Taki inny.
No i bez limitu. No, chyba będzie to granatnik na drzwi, na tym, ale najpierw psa musisz zabić.
O nie.
Dobra, już nie żyje. Leź po granatnik. Nie, dubeltówka i granatnik.
Magnum?
Z drugiej strony musisz iść.
To jest granatnik. Granatnik. No co jest? Nie wiem, jak się ten gościu nazywa. A Vincent to jest, no tak.
Grenade gun.
Zapomniałem.
No i wiemy tylko, że matka mu kazała iść do domu. On nie poszedł do domu. Co?
Czy dobrze mam?
No byś mógł mieć trochę bliżej, byś się tak bardziej położył ten.
ZW, chwila. Muszę tutaj... O. Dobra.
What the, what the...
Tu nic nie ma.
O, tam są drzwi.
Gdzie? Tu nie, no jak drzwi?
Znaczy takie drzwi garażowe.
Tu nie, w GTA się pobawimy.
A tam, poczekaj, tam był jakiś otwieracz, widzisz? To znaczy drzwi, zwykłe drzwi są, widzisz?
A za jednak, widzisz jednak.
No, widzisz.
Co ja bym zrobił bez Lukiego?
Tak to jest, jak się gra w dwie osoby, nie w jedną.
Ale fajna gra, fajna. Szczególnie jak ten Rusek wyskoczył. Znowu się nic nie odzywam.
No, tylko mówcie wolniej. No, wskoczył do wody. On, no, to samo.
To bawi będą widzieć. I na główkę. Nie.
Nie, na kolana. On za nimi. Patrzy, a nie. Hej! Skoczył. Woda. Nigdzie ich nie widać. Potwory pewnie z wody będą wychodzić.
W sumie nie wiem, po co on ich tak goni.
No wiesz, chcę uratować dzieciarnię.
Po co kulkę dostanę tu?
Uuu, widzisz, kto jest na górze?
Mutant?
No, nie prowokuj go, idź dalej, leć do przodu po prostu. No. Wyskoczy ci przed ryjem.
Miałem go nie prowokować.
O, grenade gun. Może.
No przecież to jest granatnik.
No.
Spróbuję, pociągnę.
Equip.
Wow, ale moc!
O,
<laughs> Jest moc, co nie? Ciekawe.
nie taki jak strójki. Ciekawe jak te kwasowe. Nie wiem, nie będę marnował. Uuu, też mi coś.
Nie no, ale tu jest słychać moc tego granatnika, a nie. Nie. To jest... Uuu, na szczęście. A!
Poison? Nie, nie Poison. To co, z granatnika?
<laughs> No a co? Nie po to tyle zbieraliśmy. No zwykłe na razie. Służy jeszcze te. No, ekspresowo.
Jeszcze jeden.
No. Resident Evil to na pewno jest... Nie jest gra dla ludzi cierpiących na arachnofobię.
Gdzie są te o, tu są te z kwasem. A, to damy te zwykłe. O.
<laughs>
No tak, bo to z granatnik, to idzie wszystko. Zapomniałem.
No, tutaj masz wejście na górę.
A tu?
No, to tu już dalej widocznie nie przejdziesz.
Ciekawe jak to jest na końcu. Może zmutowany rusek?
Może po prostu zwykły rusek.
A coś mi się zdaje, że ta gra będzie krótka. O, dobrze widzę? Tak, a to z wami się zajmie później. O.
O.
Dobra.
Więcej niebieskich by się przydało.
Więc...
A więc... Nie zaczyna się zdania od a więc.
Co ty tam wiesz?
Jeszcze czerwony herb.
Będziesz mi tu uczył polskiego teraz.
No wiem, bo tak kiedyś było w kreskówce.
Co oni ci zrobią? Powiedz. Uuu.
Wiesz co, wolę ich lepiej zabić niż później. W sumie nie będę na nich marnował naboi.
Ale i tak się odradzają.
Nie będę na nich marnował naboi.
<laughs> Chociaż ich masz nieskończoność.
Nie ma czasu. Wiesz jak.
Nie ma czasu na spanie. Pościel żrąca antyśpiąca.
<laughs> Pościel żrąca, śpiąca. Pakerzy z Białowieży. Uwielbiają przedmioty ścisłe.
I jak brylantowo.
Czemu akurat ścisłe?
No, pakerzy z Białowieży.
Bo w heja pakujemy najlepiej. Jak zmusić to ten kawał od pana C.
No. O nie, nie, nie. To będzie tyle.
Nie, nie będziemy takich rzeczy mówić.
Aż tak to nie.
Wiesz, mogą nas akurat oglądać, więc...
Nie no, chyba nas nie będą oglądać. W tym wieku się nie wie jeszcze, czy to, czy tamto. Ale ten żart.
Te drzwi bynajmniej czyste.
No wiesz, to jest czyjś dom. Tam przynajmniej myją. Uuu. Strzelaj w te drzwi. Bo one oddychają. Dobra, idź, podejdź do tych drzwi.
Czekaj, czekaj, czekaj. Coś tu jest.
I weź sobie najlepiej coś innego. Może Rusek wyskoczy z szafy.
Granatnik?
Na przykład.
No to spokojnie. Nie no, co ty, jak Rusek.
Nie, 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 nie.
Nie gadaj, że to jest przejście.
Co się dzieje? Halo? O, nie bój się. Nie zrobię ci krzywdy. Gdzie twój brat?
Ruszaj, wiesz, niekiedy ten, bo...
Brat. Proszę. Musisz uratować mojego brata. Musisz. Powiedział, że pójdzie do Factory.
Po tym filmiku będziemy kończyć odcinek.
Gdzie? Factory to jest tam... Kurde, nie pamiętam jak to było. Powiedział, że znajdzie miejsce, gdzie wyjść. Ale tam są tysiące strasznych potworów.
Chyba sobie znajdę innego tłumacza.
Ale wiem, że jak tam pójdzie, to umrze. Co? Co?
To pedofil.
<laughs> Proszę. Już straciliśmy mamę i tatę. Musisz uratować brata. Proszę.
Obiecuję. Nie płacz, Lili. Wujek już się tam nie będzie dotykał.
Ej, ale Luki, zwróć uwagę na jego dłonie.
Mogłem być złą osobą, ale to nie jest to, kim jestem teraz. Uratuję tych dwóch dzieci. Przysięgam. Lili, ty schowaj się tutaj, ja znajdę twojego brata i poranny gamer przewinął.
I zauważ, zwróć uwagę na jego dłonie.
Wiem, to jest jedna figura. Jeden prostokąt to jest jedna figura.
Ciekawe, jakby tak dostała kulkę. Nie no, nie. O, pranie wywiesimy. Dobra, tutaj ten i jest koniec odcinka, bo ja muszę skorzystać.
A jednak cię też ciśnie, Tyson.
Jednak.
Michał lubi zjadać wiśnie, bo go po nich Tyson ciśnie.
Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Żegnam się z Państwem, Poranny Gamer i na razie.
I Lukiszlak, cześć.